Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Dycha w pięć minut. Dzisiaj sobie omówimy oczywiście naszego jakże ulubionego F V czterysta pięć. Jest to niszczarka dziesiątego poziomu brytyjska, która potrafi szargać nerwy niejednemu graczowi. Jej bardzo wielkim minusem jest taki, że ona się świeci jak psu, nie powiem co, ale za to przy odpowiednim tra-, trafieniu, czy to pociskiem tutaj nazwijmy to goldowym, czy to tutaj burzakiem, nawet może trafić za dwa tysiące. Nie wydaje mi się, żeby było sens, jeżeli chodzi tutaj o wyposażenie, zakładać, e, siatki maskującej. W sensie, jeżeli ktoś chce, to może, ale to się ta kobyła się tak świeci, że jak się wyświecicie, to po prostu giniecie, no bo pancerzu tutaj nie uświadczycie, niestety. Ale za to jej plusem jest to, że jeżeli trafi, no to wyjeżdża sobie, załóżmy taki, nie wiem, A M X pięćdziesiąt B, jep, i tysiąc osiemset nie ma, możemy się pakować do garażu, grając takim A M X-em. Naprawdę, jeżeli ktoś ma trochę cierpliwości i ogarnięcia mapy, to naprawdę może bardzo dużo damage'u zrobić. Kosztem oczywiście słabego kamuflażu, słabego pancerzu i dosyć sporego czasu przeładowania. Co tu można jeszcze rzec o tym czołgu? Bardzo potrafi zdenerwować niektórych graczy. Oczywiście możemy go bardzo szybko zrobić dzięki, e, eks-, materiałom eksploatacyjnym takim jak, znaczy wyposażeniu. Chodzi tutaj o książki do expa, ewentualnie rezerwy, ewentualnie, nie wiem, e, co tutaj jeszcze jest, e, konto premium, które wam zwiększa expa, żeby go szybciej wyekspić. No taka idealna maszynka do kamperów. E, bardzo fajny akurat im wyszedł, przynajmniej to jest jedyna pozytywna rzecz w tym czołgu, że ma bardzo ładny kamuflaż trzy D, także polecam dla lubiących kampić i wnerwiać innych graczy, strzelając im po dwa tysiące, jeżeli dobrze przycelują.
Enemy vehicle destroyed. Great shot. Track hit. We're immobilized. Enemy armor destroyed. Permission to engage. Target and we're done for. Everyone get out.